Siemano, witam was pajdak z LamGamesTV w szybkim giveawayu z okazji dwudziestego drugiego listopada. Tak, ta data nic nie znaczy, ale po prostu aby był jakiś powód, żeby robić giveawaya, to właśnie to jest ten powód. dwudziestego drugiego listopada jest dzisiejszym powodem. Co będzie do zgarnięcia? Do zgarnięcia będzie Divinity dwa Developer's Cut i Grid dwa, oczywiście obydwie gry na platformę Steam. Także jeżeli chcecie zgarnąć te obydwie super uberowe, fajowe pozycje, musicie zrobić małe, krótkie, kurde rzeczy, aby wszystko pykło. Musicie napisać komentarz, że bierzecie udział. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zasubujcie go. A do tego jeszcze udostępnijcie ten film na Facebooku, żeby dotarł do większej ilości osób. Także to by było wszystko z mojej strony. A i ogłoszenie tego, kto wygrał, będzie jutro. Już jutro, jutro wieczorkiem. Możecie zgłoszenia przysyłać do godziny piętnastej. Do godziny piętnastej. A wieczorkiem będzie ogłoszenie wyników, które będzie również udostępnione i potem niech się zwycięzca ze mną skontaktuje. Także trzymajcie się i życzę powodzenia. Cześć!